No więc tak to wygląda. W tamtym zdjęciu wczoraj tego nie było widać, no bo było ciemno. Tam jest ten laser. No i tutaj jest taka cała zatoczka. No i trzeba będzie wyjść tym laserem prawdopodobnie trochę na jakimś tam wiośle prowizorycznym, trochę na czymś tam na wodę oczywiście. Znaczy to z jednej strony dobrze, z drugiej strony źle, bo dobrze, bo jeżeli nie będzie tylko dopychającego wiatru w tą stronę, to no tutaj jest cisza, tak? Czyli będzie można sobie spokojnie go wszystko złożyć i rozłożyć i, i, i nie ma tam problemu. Yy, nie będzie wiatr mocny przeszkadzał, jakiś porywisty. No wadą jest to, że się będzie stąd wy, no wydostać, a potem w sumie jeszcze pod wiatr wrócić. No ale to i tak tutaj tego wiatru w zasadzie nie ma, no to po prostu jakimś tam wiosłem czy czymś i, i sobie do tego wuje. Bo tutaj po tej stronie są klubowe łódki, zresztą no to tam jest przedzielone, to tam nawet nie ma miejsca, żeby tego trzymać, a, a tak to tak to mniej więcej, tak to mniej więcej wygląda. Najdłuższa keja, najdłuższa keja na południu Polski, także trochę, trochę tego jest.